Yy, nagram Wam recenzję spawarki Kraft and Dele Professional, tej żółtej. Tu jest tabliczka znamionowa jej. Yy, tu jest jakiś numer, numer seryjny I G B T trzysta. Jest to spawarka, która ma znamionowo trzysta amperów powinna mieć prądu spawania. Prawdopodobnie tyle ma lub ma bardzo blisko. Można nią według tego, co producent pisze, spawać elektrodę maksymalnie piątką. Piątką nie testowałem. Testowałem czwórką. Bardzo dobrze spawa przy dwustu amperach. Tu jest jej tabliczka osiągów, że tak można powiedzieć. Przy dwustu trzydziestu dwóch amperach można spawać ciągle przy trzystu sześćdziesięciu procent czasu. Co można o niej powiedzieć więcej? Ogólnie jestem z niej bardzo zadowolony. Przepalił, przespawałem nią dwie paczki elektrod i daję sobie radę. Nie polecam do niej przedłużaczy, które mają więcej jak trzydzieści metrów długości i półtorej kabel w środku, ponieważ będą się strasznie grzały. Ja używam do niej sześćdziesiątki, no i jest po prostu tragedia. Grzeje się jak piekarnik kabel. Więc rozważam po prostu zakup jakiegoś lepszego kabla przedłużacza do niej. Tu mam wyświetlacz, na którym pokazane są ampery. Tu jest pokrętło do regulacji, do trzystu sześciu się da na maksymalnie prąd ustawić. Tu ma wykręcanie te euro podłącza. Kable spawalnicze są dość grube w niej i dobrze wykonane. Przewód zasilający z tyłu, tu oczywiście ma włącznik on off, dość dobry wentylator, który się zapobiega grzaniu tej spawarki, nawet przy wypalaniu dziur w metalu. Przewód zasilający do niej jest dość gruby, dobrze wykonany, także tutaj nie ma nigdzie zastrzeżeń. Ogólnie posiadam tę spawarkę prawie pół roku. Jestem z niej bardzo zadowolony. Spawarka kosztuje jakieś dwieście trzysta złotych, zależy gdzie kto trafi. I ogólnie poleciłbym ją do amatorskiego spawania na pewno, a do bardziej profesjonalnego no też się nadaje, robi równe spoiny, równe spawy. Nie gubi łuku w trakcie spawania, także według mnie to jest bardzo dobry sprzęt za te pieniądze.